Nagroda dla marki BLIK y, za produkt Wpływowi dwa tysiące dwadzieścia cztery. Jakie ma dla Państwa znaczenie to wyróżnienie?
Każda nagroda, którą otrzymuje nasza firma, jest potwierdzeniem, że usługa, którą wdrażamy dla użytkowników, jest dla nich potrzebna, jest dla nich ważna i korzystają z niej bardzo chętnie. Tak więc uhonorowanie nas statuetką za produkt w tym plebiscycie potwierdza, że rozwiązanie, które oferujemy rynkowo, cieszy się popularnością i że wszyscy użytkownicy Blika są z niego zadowoleni.
A co dla Pana oznacza wpływowy produkt na takim rynku jak finanse?
Przede wszystkim taki, z którego użytkownicy chcą masowo korzystać. Skala transakcji Blika, które w tej chwili w naszym systemie są procedowane, jest już na tyle duża, że możemy uznać, że jest to przede wszystkim masowa usługa i ten wpływ Blika jest nie tylko na nasze codzienne życie, jeśli chodzi o zarządzanie finansami, ale także na kształtowanie całości gospodarki polskiej, jeśli chodzi o płatności w e-commerce, w sklepach stacjonarnych, a także przy wypłatach z bankomatów. Więc na co dzień z Blika jest bardzo chętnie, e, znaczy Blik jest bardzo chętnie wykorzystywany.